Lider wszelkich sondaży wyborczych Rafał Trzaskowski musi się obecnie mierzyć z falą krytyki, która wezbrała po minionych debatach prezydenckich. W tym temacie powiedziano już wiele, więc możemy nakreślić pewien obraz być może nowego prezydenta Polski, który najwyraźniej gardzi mediami jemu niewygodnymi i nie zdecydował się na wzięcie udziału w debatach przez te media zorganizowanych. Za to, jak wiemy, Trzaskowski pojawił się w debacie z udziałem mediów dla niego bezpiecznych, lecz nie wypaliło wszystko tak, jak miało wypalić. Zastanówmy się więc chwilę nad osobowością być może przyszłego wodza polskiej armii. Czy jest człowiekiem, który może stawić czoła wielkim wyzwaniom i politykom pokroju Trumpa czy Putina?
Chciałem Państwu powiedzieć jedną rzecz, a mianowicie taką, że e, warto na pewno rozmawiać, tylko nie możemy zgodzić się na jedno, a mianowicie nie możemy się zgodzić na to, żeby e, w tej naszej debacie było tak dużo dezinformacji, tak dużo nieprawdy, dlatego że dzisiaj absolutnie łączyć nas powinna prawda. I łączyć nas powinno to, żebyśmy opierali e, ta, ten swój dialog właśnie na faktach. To jest dzisiaj najważniejsze, dlatego że jeżeli będziemy razem w tych sprawach najważniejszych dla nas, jeżeli będziemy zawsze opierać się na prawdzie, to będziemy dużo silniejsi. Dzisiaj starajmy się przynajmniej w tych sprawach najważniejszych budować porozumienie i starajmy się dbać o to, żeby w naszej dyskusji dominowała właśnie prawda, bo prawda zapewni nam bezpieczeństwo.
Legia Warszawa, mimo że przegrała mecz z Jagiellonią Białystok, bardzo pięknie kibice wypunktowali pana Rafała Trzaskowskiego. No dwadzieścia siedem tysięcy ludzi, mówi się, że nawet ponad było na meczu, że popiera aborcję, nielegalną emigrację, L G B T, potem co jest, popierał Nord Stream, uważał, że lepiej jest mieć lotnisko w Berlinie niż, prawda, budować C P K. Kibice ruchu Chorzów również punktowali, prawda, w, w tej materii. Mówili też bardzo wyraźnie, że trzeba iść na wybory, zadecydować, bo ktoś zadecyduje za ciebie i też wypunktowali, jak ten człowiek mówił, co robi, ale to, co jest najbardziej żenujące, to jest tak zwana pamięć krótkotrwała. Nie pamiętam tego, mimo że fakty mówią o tym, że byłem przeciwnikiem budowy muru, mimo że byłem osobą, która mówiła, że trzeba przyjmować migrantów, mimo że byłem wykształconym człowiekiem na stypendium Sorosza, że spotykałem się z, z George'em Sorosem, Później z jego synem, tak? Człowiekiem, mówiąc teraz o ojcu, który jest w wielu krajach świata, jest persona non grata. Jeżeli tam się pojawi jako przestępca, będzie wsadzony do więzienia. I, i to jest osoba, która realizuje jego plan. No przecież w polityce nie ma darmowych obiadów. Mówi się o tym, że zna języki. No pięknie, że zna się języki, ale czy języki są gwarancją tego, że będę dobrze rządził Rzeczpospolitą? Nie, to nam nie daje takiej gwarancji, bo prezydent to jest urząd i funkcja, gdzie człowiek powinien, mimo znajomości języków czy ich braku, powinien myśleć i rządzić po polsku, z polskiej racji stanu. Niestety tutaj tego nie ma, nie widzę tego, bo dla mnie prawdziwy mężczyzna, prawdziwy facet to jest gość, który wychodzi, nawet jeżeli gdziekolwiek się myli, mówi: panowie, przepraszam, jest taka sytuacja, mówiłem o uchodźcach, mówiłem o tym, żeby na Polskę były nakładane pewne sankcje, napisałem coś do Parlamentu Europejskiego, myliłem się, chcę to nadrobić jako prezydent. Obiecuję, że jeżeli nie zrealizuję tych celów przeciwnych mojemu postępowaniu wcześniejszemu, to proszę o to, że jeżeli wybierzecie mnie na prezydenta, to zwołajcie referendum w trybie natychmiastowym i odwołajcie mnie z tego urzędu. To dotyczyłoby każdej osoby, bo dla nas kluczową w Polsce jest polska racja stanu. Chodzi o to, żeby się w, w Polsce po polsku mówiło, po polsku decydowało i po polsku funkcjonowało.
Mój projekt, druga misja. Musimy skorzystać z tego, że mamy już naprawdę bardzo doświadczonych żołnierzy, na przykład sił specjalnych, i trzeba wykorzystać ich rewelacyjny potencjał. I to wszystko musimy robić. Wtedy będziemy bezpieczni.
To była klęska Rafała Trzaskowskiego. Klęska. Czekał jak petent na własnej imprezie. Jeśli ktoś śmiał się z Andrzeja Dudy, że ten za długo czekał na spotkanie z Donaldem Trumpem, to Rafał Trzaskowski na własnej imprezie, w wynajętej przez siebie hali, na oczach całej Polski, czekał na Jakubiaka, Stanowskiego, Hołownię, Maciaka, Biejat, Senyszyn i Nawrockiego. Idziemy do niego, a niech jeszcze poczeka. Ale przynajmniej miał czas zrobić dobry makijaż, no i potem przeczytałem na Interii, że miał specjalny pokój, w którym do debaty przygotowywała go pani psycholog. O kurwa. Pani psycholog przygotowywała naszego prawdopodobnie przyszłego prezydenta do debaty w Końskich. O kurwa. O. To ja zapieprzam z jęzorem na wierzchu i styrany przez pół Polski, a ten w tym czasie rozmawia z panią psycholog na temat debaty. Ja już nie wiem, czy to jest Rafał Trzaskowski, czy to jest Iga Świątek. Człowieku, ty po rozmowie z Trumpem to będziesz musiał brać Prozac przez miesiąc.
Pani psycholog. Pani psycholog Natalia de Barbaro, która pisze książki głównie dla kobiet, które mają kłopoty z poczuciem własnej wartości. Autorka takiej książki jak Jak budować poczucie własnej wartości, gdy rzeczywistość cię przytłacza. I drugi tytuł, Dojść do głosu. Radykalnie praktyczny przewodnik po kampanii wyborczej.
Wyobraźmy sobie prezydenta Polski takiego, którego musi wspierać pani psycholog. No, dla mnie to jest przerażające. Przerażające jest to dla mnie. Jak on będzie rozmawiał z Putinem ewentualnym albo jego następcą, albo z takim Trumpem, no.
Znaczy myślę, że bardziej odpowiedni do rozmowy z Putinem byłby Hołownia, bo myślę, że już na sam, na sam widok Putin by po prostu uciekł, bo bałby się tego wgniecenia w ziemię, ale kwestia wygląda tak, że to pokazuje nam jedną kluczową rzecz.
Tak, ale...
Obserwując takich ludzi, którzy się nie sprzedali, a mieliby taką okazję, którzy są ludźmi, którzy nie poszukują również, nie wysyłają sygnałów, ja będę pozytywnie mówił o waszych kandydatach na prezydenta czy kandydacie, ale potem ja na coś liczę. Jest to człowiek jeden, drugi, trzeci, którego oglądam, zachowam to dla siebie, o kogo chodzi. Z mowy ciała Rafała Trzaskowskiego. Obiektywnie rzecz biorąc, ja nie wiem, jakie poglądy polityczne ten człowiek ma, chociażby jeden z tej trójki czy czwórki, o których teraz myślę, ale wiem, że pokazane jest zmęczenie po pierwsze materiału, po drugie, no wielu tych kandydatów, zwróć uwagę, oni pełnią funkcje, urzędy, no, no ten jeździ po całej Polsce, w Warszawie go nie ma. Pan kandydat niezależny, obywatelski, prawda, również jest w pełni ważny urząd i funkcję w Polsce, również go nie ma w Instytucie Pamięci Narodowej, prawda? Mentzen, który nie sprzedaje piwa, nie, nie, nie robi biznesu, no ale firma kręci się sama z siebie, no z pewnością też tak tam jest. Każdy jest zaangażowany, ale w czym jest rzecz? Wracając, zmęczenie Rafała Trzaskowskiego, jego wpadki chociażby o tej komunikacji, yy, prawda, miejskiej, a wyszło zupełnie inaczej. Yy, Więc trzeba sobie powiedzieć jasno i wyraźnie, że granie na czymś takim, na takim instrumencie przypomina mi kampanię wyborczą pana Bronisława Komorowskiego, gdzie był dubler, który, przepraszam, ktoś, kto był takim suflerem, kto podpowiadał, jak trzeba zrobić. Te wszystkie wpadki w normalnej demokracji już zdyskredytowałyby tego człowieka jako kandydata na urząd prezydencki. Ale mówimy o normalnej demokracji, nie o tej demokracji, której, którą nam wprowadził pan Donald Tusk. I trzeba jeszcze dodać do tego jedną kwestię. Zmęczenie tego człowieka, to jest pierwsza kwestia. Prince Polo, prawda, ogórki, bonżury, wina. Tylko że zauważmy, moi drodzy, do czego sprowadza się ta debata. Prawda, Trump i Prince Polo, czy Prince Polo, To są rzeczy, które są, nie mają nic wspólnego z zarządzaniem państwem. My dajemy się nabierać na jakiś marketing, tani marketing polityczny. No przecież to są jakieś chwyty, przepraszam, z przedszkola. Ktokolwiek by tego nie zrobił. No przecież to jest, no nie powiem, że nawet nieśmieszne, tylko że to już jest po prostu tak zmęczony materiał i ten człowiek coś przeżywa, tak, wewnętrznie, coś nie idzie tak jak trzeba. Przecież dlaczego oni chcieli mieć ten okrągły stół? Bo oni mają swoje sondaże, z których jasno wynika, że to nie jest napompowanie, tylko tam jest w sensie takim, że mają duży wynik wyborczy, tylko że ta różnica między kandydatem Prawa i Sprawiedliwości, którego goni Sławomir Mentzen, a Rafałem Trzaskowskim jest niewielka. Tam naprawdę wiele rzeczy może się wydarzyć. I ten człowiek po pierwsze jest w ciągłym ruchu, być może mało sypia i psychicznie to go bardzo dużo kosztuje. Stres go zżera, tak? I jest punktowany przez swoich przeciwników. Co jest jeszcze istotne i ważne, że cały czas Platforma Obywatelska z Rafałem Trzaskowskim idą na zderzenie czołowe. To, to samo robi PiS i ich kandydat. Wszyscy nastawieni są na, na telewizję, ale to nie telewizja będzie decydować o tym, jak potoczą się wybory. My możemy włączyć ekrany telewizyjne. To, co dzieje się w przestrzeni internetu, jeżeli przejrzymy, zwróć uwagę jeszcze na jedną rzecz, odbiegnę od kampanii, od tej debaty, ale proszę Państwa, prześledźcie sobie zdjęcia. Zdjęcia ze spotkań z kandydatami, z kandydatami na prezydentów. Zobaczcie, jaka tam jest średnia wieku. To, co wam powiedziałem, czy u Pallade, Marcina Palladę znajdziecie, czy w, czy w innych, wśród innych ludzi, którzy są naprawdę wiarygodnymi autorytetami, niesprzedajnymi, prawda? Czyli znają się na wszystkim, jak są tacy eksperci, którzy chodzą do studiów telewizyjnych. To właśnie tutaj chcę powiedzieć, że ten elektorat, który zadecyduje o wyborach, no bo przecież ileż można utwierdzać w swoich, że mają głosować na swojego. To nie o to chodzi. Przecież zauważmy, że agenda, jaka jest między Rafałem Trzaskowskim a Lewicą, to jest identyczna. To jest ten sam sztandar walki ideologicznej. Zandberg, Trzaskowski, oni przecież podpisali, podpisują się, Trzaskowski podpisał się pod kartą L G B T. To on promuje seksualizację dzieci, tak?
I schował, i schował flagę, prawda?
To on zezwolił.
Tu podpisał ten, a tutaj schował.
Tak, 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 tak. Więc co, co to pokazuje? Że dla tych środowisk on się staje nielegalny. I, a dlaczego wchodzi tak głęboko w patriotyzm? Ponieważ y, dokładnie wie, że bardzo dobrze jest oszukać pokolenie, które nie zna mentalnie komunizmu, więc tych ludzi osiemnaście plus, y, którzy idą w kierunku Mentzena. Ich jeżeli się zniechęci, to w drugiej turze, jeżeli doszłoby do spotkania pomiędzy y, Rafałem Trzaskowskim, y, prawda, a y, panem Karolem Nawrockim, to robi się wszystko, żeby mówić o patriotyzmie w jakim celu, ponieważ ci młodzi ludzie bardziej o patriotyczno-narodowym zabarwieniu, oni, oni będą mieli dylemat, czy Jak to mówi Konfederacja, czy zagłosować na to socjalistyczne, powiedzmy sobie, Towarzystwo Prawa i Sprawiedliwości, czy na, no na Platformę oczywiście nie ma takiej opcji, żeby oni zagłosowali. Chcę tutaj powiedzieć jasno i wyraźnie, że tutaj ta przestrzeń internetu o tym decyduje. I, i, i w ten sposób chce się zrobić tak, że liczą na drugą turę i nie chcą, żeby ci kandydaci poszli i oddali głos, żeby oni nie mieli na kogo zagłosować. I to może być oczywiście wielkim błędem, bo trzeba zrobić zupełnie coś innego. I trzeba jeszcze dodać do taką, taką bardzo kluczową rzecz, tak, że na przykład Zandberg i Trzaskowski obaj odżegnują się jakiejś, od jakiejś narodowej tożsamości Polski, tak, że historia Polski, przeszłość, to oni nie widzą tej przeszłości, żeby trzeba się rozliczyć z czym? Z niecnym postępowaniem komuny, tak? To przecież oni przywrócili i oni wspierali bardzo emerytury, tak? Dla byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Zabójca księdza Jerzego Popiełuszki, ile teraz dostaje emerytury? Jest na wolności, tak? Był zaangażowany w pewne działania polityczne pewnej partii nie tak dawno. Proszę to sobie sprawdzić w internecie. Dlatego mówimy jeszcze raz, no człowiek musi być wiarygodny. My potrzebujemy prezydenta, który będzie mężem stanu. I to jest istota rzeczy. I, i teraz nie potrzebujemy pajaców, klaunów, ludzi, którzy mają amnezję, bo wyprowadzą wojsko na ulicę, a potem powiedzą, że oni tego nie zrobili. Tak? No, dosyć tego. My potrzebujemy kogoś, kto naprawdę będzie osobą, która będzie wyrazista, która będzie szanowała wartości polskie, patriotyczne, narodowe, która będzie budowała tożsamość nie w oparciu o te dwie bańki, w których żyją nieustannie zwalczające się grupy polityczne, ale będzie tworzyła nową społeczność. I mówię, tutaj naprawdę dużym elementem jest internet. I to, co chcę powiedzieć, zobacz, gdyby nie było tego internetu, gdyby oni chcieli wprowadzić ten zamordyzm, mowę nienawiści, to sądzisz, że Stanowski byłby w stanie cokolwiek powiedzieć w internecie na temat tego, jak go potraktowali?
No właśnie.
Przecież tego człowieka jako kandydata na prezydenta nie chcieli wpuścić na debatę. Przecież siłą tam przybył. A facet, gdy punktował Trzaskowskiego, to Trzaskowski mówił, że on jest w błędzie, on tego nie robił, mimo że fakty mówią zupełnie inaczej. Zostały nagrania, które y, mówią jednoznacznie, nie są to zmanipulowane nagrania. No przecież gdyby...
A poza tym, a poza tym jeszcze jest taka narracja, że pan Trzaskowski zaprosił wszystkich pozostałych, co jest po prostu nieprawdą.
Tak, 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 tak. To jest, to jest po prostu coś szokującego, tak? Mówię, ta organizacja debaty obróciła się przeciwko niemu. Jeżeli ktokolwiek z ludzi, tutaj nie chodzi jeszcze raz, drogi odbiorco z drugiej strony, kiedy będziesz tego słuchał, tu nie chodzi nam o to, że my punktujemy Rafała Trzaskowskiego, bo tak wypada. Nie, to nie to mamy na myśli. Ludzie będą głosować, podejmą decyzję. Oczywiście zakładamy, że wybory mają być uczciwe, wolne i bez jakichkolwiek, przepraszam za określenie, przegięć.
No tylko dużo tutaj krętactwa jest po prostu.
Tak, natomiast nie wolno, nie wolno mediom komukolwiek z polityków pomagać. Niech oni ze sobą debatują, niech oni ze sobą się spierają, bo spór jest przecież wpisany w politykę. No jak można pogodzić ogień z wodą? No nie jesteśmy w stanie czegoś takiego zrobić. Mają różne koncepcje, w polityce będą się spierać, ale dla nas jest istota rzeczy tego sporu ważna. Nawet jeżeli się spieracie, czy odnosicie się z szacunkiem, czy tylko widzicie ideologię i, i nie widzicie już człowieka. I to jest ten, ta rzecz najbardziej szokująca. Dlaczego? Bo musi wygrać nasz. My załatwiliśmy to w telewizji. Co jest jeszcze bardziej szokujące, to o czym powiedziałem, ta niejasna rola T V P w organizacji debaty, to, że powiedzmy sobie, no nie, nie, nie chcieli wpuścić poszczególnych ludzi, to, że tego człowieka, któremu nie dało się mediów, na przykład pana Maciaka, jeżeli dobrze pamiętam nazwisko, tak?
Tak, tak.
Zobacz, jak można takiego człowieka określić planktonem wyborczym. Zobacz, to muszą być dwaj kandydaci z góry przewidziani. No nie, to jest społeczeństwo, w którym żyjemy, ma być społeczeństwem demokratycznym. Na Zachodzie ta pani już nigdy nie mogłaby z pewnością wrócić do jakiejkolwiek publicznej telewizji. Ona oczywiście by się sprawdziła w telewizji pięćdziesiąt lat temu. Naprawdę byłaby bardzo dobrym funkcjonariuszem telewizji rządowej. I ta firma, o której mówiliśmy, jeżeli dobrze pamiętam, to A M Studio, tak? Więc jeżeli to są opłaty jakieś za wynajem, jeżeli tam pojawia się pewien człowiek, który je, czy pracował, czy jest znajomym Trzaskowskiego, no to, to słuchajcie, to są po prostu jeszcze raz, to nam pokazuje, jak wielka determinacja jest w tych ludziach, żeby dojść do tego urzędu, żeby domknąć, czy domknąć może inaczej będzie bardziej stylistycznie i poprawnie, domknąć system. I co jest jeszcze y, szokujące, że nie wiem, czy Państwo słyszeli, ale również sztab Trzaskowskiego zapowiedział również złożenie y, zawiadomienia do prokuratury w związku z zakłóceniami debaty przez osoby związane z PiS i telewizją Republika.